Ustępująca Rada Nadzorcza Spółdzielni Mieszkaniowej Chemik podsumowała upływającą kadencję. piętnastego czerwca mieszkańcy wybiorą nowych przedstawicieli. W związku z końcem kadencji obecnej Rady Nadzorczej Policka Spółdzielnia zorganizowała konferencję. Spotkanie było okazją do podsumowania działań podjętych na rzecz mieszkańców w ciągu ostatnich lat.
My idąc do tej rady w tym szesnastym roku, to generalnie każdy z nas szedł z misją, z misją zmienienia tego wszystkiego, co ludzi bolało, co chcieli zmienić. I uważam, że pracując z misją, właśnie pracuje się z większym jakby zapałem, z większym zaangażowaniem. Poświęcaliśmy bardzo dużo czasu. Myślę, że wypełniliśmy swoje zadanie, tą swoją misję i że mm, no możemy się tutaj pożegnać <laughs> z czystym sumieniem, że zrobiliśmy, co mogliśmy.
Według ustępującej Rady jednym z kluczowych zadań było wprowadzenie nowego systemu rozliczania ciepła. Poprzedni budził spore kontrowersje, a wiele spraw znalazło swój finał na drodze sądowej.
Został ten system przeobrażony, został zbudowany nowy algorytm rozliczania tego ciepła. Ten algorytm wpłynął również na zmianę oprogramowania firmy, która nas rozliczała, bo musiała podporządkować pewne rozwiązania w oprogramowaniu właśnie pod ten algorytm. I rozpoczęło się rozliczanie już według tego algorytmu.
Rada podała, że w ostatnim okresie rozliczeniowym za sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi największa dopłata za ogrzewanie rozliczenia według nowego systemu wyniosła niespełna czterdzieści pięć złotych.
Ta sprawa została załatwiona, można powiedzieć, w stu procentach, bo dzisiaj e, mieszkańcy korzystają z ogrzewania sobie swobodnie, bez żadnego, bez żadnej trwogi o, o koszty, bo mówię, one kształtują się na poziomie praktycznie zaliczek, ewentualnie drobnych kwot, no wiadomo, tak samo jak w elektryczności, czasami zużyje się więcej, czasami mniej, ktoś ma pięćdziesiąt złotych dopłaty, kto inny ma dwieście złotych zwrotu, powiedzmy, tak się one kształtują. Natomiast nie ma, nie ma żadnych dopłat, które by pustoszyły nasze portfele, tak jak pustoszyły w latach przed dwa tysiące szesnastym rokiem.
Wśród podjętych przez Radę Nadzorczą decyzji była między innymi możliwość likwidacji grzejnika w kuchni. Skorzystało z tego ponad dwustu mieszkańców. Inna zmiana dotyczyła samodzielnej wymiany głowic przy kaloryferach. Wcześniej otwierały one dopływ ciepła przy wietrzeniu mieszkań, co generowało dodatkowe koszty. Dziś mieszkańcy mają prawo sami decydować o rodzaju głowicy w mieszkaniu.
Wiele osób skorzystało z tego, przeszło na głowice innego typu, czyli R A F pięćdziesiąt jeden piętnaście, które pozwalają unikać zbędnych strat ciepła w przypadku, kiedy wietrzymy mieszkanie, w przypadku, kiedy uchylamy na dłuższy czas okna przy temperaturach około dziesięciu lub lekko poniżej dziesięciu stopni.
Rada zdecydowała także o rezygnacji z najmu lokali mieszkaniowych.
Ale wszystkie odzyskane lokale uruchamialiśmy publiczne przetargi, do których każdy mógł przystąpić i mógł sobie ten lokal kupić na własność.
W trakcie konferencji omówiono oszczędności poczynione w związku z ograniczeniem kosztów funkcjonowania spółdzielni.
Za samą energię elektryczną w roku dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące, czyli za czasów tych naszych poprzedników, koszty energii elektrycznej zużywanej w naszych zasobach były dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące. Na dzień dzisiejszy te koszty wynoszą, wynosiły odpowiednio dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwieście osiem tysięcy, a więc o osiemdziesiąt ponad tysięcy tańsze. Szanowni Państwo, w dwa tysiące piętnastym, szesnastym koszty obsługi prawnej spółdzielni to ponad dwieście tysięcy złotych. Za ten rok dwudziesty drugi było to około dziewięćdziesiąt dwa tysiące oszczędności w stosunku do roku dwa tysiące piętnastego i szesnastego, czyli stanowi to około pięćdziesiąt trzy procent kosztów w stosunku do roku dwa tysiące piętnastego.
Rada podsumowała również zrealizowane w ostatnim czasie inwestycje. W ciągu ostatnich czterech lat spółdzielnia zbudowała dwieście stanowisk parkingowych. Wspólnie z gminą Police realizuje inwestycję, jaką jest budowa placu rekreacyjno-sportowego przy ulicy Roweckiego. Ponadto spółdzielnia zamierza też wyposażyć dwa budynki w panele fotowoltaiczne. Będzie to własny biurowiec i wieżowiec przy ulicy Przyjaźni dwadzieścia dziewięć trzydzieści jeden.
Jest w życiu publicznym cecha, która jest bardzo istotna i myślę, że powinna charakteryzować każdą osobę, która pełni funkcję publiczną. To jest wiarygodność. Przypadek tutaj nasz, kiedy ponad sześć lat temu grupa osób zebrała się po to, aby rozwiązać problem, który ewidentnie był w tej spółdzielni, związany z jej funkcjonowaniem i związany z tym, jak mieszkańcom się żyło w tej spółdzielni, żeby ten problem rozwiązać. Padło wtedy szereg deklaracji, szereg obietnic i te obietnice w większości albo i w całości zostały wykonane, a nawet z nawiązką. To jest bardzo ważne, ponieważ to powoduje, że państwo mogą decydować o tym, jak będzie wyglądała przyszłość.
piętnastego czerwca odbędzie się walne zebranie, na którym mieszkańcy wybiorą nowych przedstawicieli swoich interesów. Jeśli ktoś nie może w nim uczestniczyć, ma możliwość przekazania upoważnienia do oddania głosu innej osobie.